Cześć, z tej strony Oliwia z Media na Topie. Witam Cię w kolejnym wideo na naszym kanale, na którym dzielimy się wiedzą z zakresu marketingu branży beauty. Tutaj na naszym kanale znajdziesz już naprawdę bardzo dużo różnych filmów o tematyce marketingowej, czy właśnie na temat Instagrama, rozwijania swojego salonu beauty, pozyskiwania klientów. Więc jeśli jeszcze nie widziałaś żadnych naszych filmów, zachęcam Cię do sprawdzenia w wolnej chwili. A dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo ciekawym przykładzie, a mianowicie o Izie, która zapisała sześćdziesiąt nowych klientek w ciągu około trzydziestu dni przy pomocy reklam. Więc to jest bardzo ciekawy temat dla wielu osób. Wiele osób chciałoby osiągać podobne wyniki. Zastanawia się, czy to jest w ogóle możliwe, a jeśli tak, to jak to zrobić? Na co właściwie, od czego zależy, że ktoś jest w stanie zapisać tak dużą liczbę klientek przy pomocy reklam w ciągu miesiąca. Dlatego, jeśli ten temat Cię ciekawi, to koniecznie zostań ze mną do końca, bo powiem Ci dokładnie, na co wpływają, jakie są czynniki, które wpływają na takie wyniki, co trzeba robić krok po kroku, żeby takie wyniki osiągać i od czego to wszystko zależy. Więc ee, zaczynamy. Taki przykład, czyli właśnie e, sześćdziesiąt nowych klientek w ciągu około trzydziestu dni. Jest to niesamowity wynik. Tutaj mówimy oczywiście o osobach zapisanych przy pomocy kampanii reklamowej, czyli tutaj nie liczymy osób, które są gdzieś tam z polecenia, z poczty pantoflowej, czy osób, które po prostu są w gabinecie. E, Kampanie reklamowe, takie skupione na pozyskiwaniu klientek, pomagają właśnie pozyskiwać klientki, docierają do nowych osób w okolicy. Teraz zrobię taki skrót właściwie, jak one działają dla osób, które nie za bardzo są zainteresowane w temacie kampanii reklamowych, więc kampanie reklamowe, które są skierowane na pozyskiwanie klientek, trafiają do osób w Twojej okolicy, pokazują Twoje usługi, czyli powiedzmy, promujemy jakiś konkretny zabieg. To może być na przykład endermologia, to może być liposukcja, to może być kryolipoliza, czy jakiś zabieg na twarz inny, czy na ciało. Nieważne, wybieramy sobie jakiś zabieg, który chcemy promować, na który chcemy pozyskiwać klientki i ten zabieg trafia do konkretnej grupy osób. Wybierasz, do kogo on ma trafiać. Jeśli jest to zabieg anti-aging, no to raczej do takich osób bardziej dojrzałych. Jeśli jakiś zabieg na przykład oczyszczający, to może być jakaś grupa szersza. W zależności od tego, co to jest za zabieg, wybieramy grupę docelową. Często w branży beauty są to po prostu kobiety, bo głównie do kobiet trafiamy jednak z zabiegami beauty. Wybieramy sobie jakiś obszar, na którym ma wyświetlać się ta reklama. To może być cała Twoja miejscowość, to może być jakiś obszar tej miejscowości, to może być Twoja miejscowość plus, plus okoliczne miejscowości. E, taka reklama składa się z zdjęć czy z wideo z zabiegów, e, czyli na przykład jeśli promujemy endermologię, to zdjęcia z endermologii, czy wideo z endermologii, jakieś sklejki i tak dalej. E, do tego tekst reklamowy, który ma pokazywać różne problemy, e, żeby ta osoba mogła się zidentyfikować, na przykład, że ma taki taki problem i endermologia daje takie takie rozwiązanie i jest rozwiązaniem tak jakby na ten problem konkretny. I jak taka osoba z Twojej okolicy jest zainteresowana, to klika sobie na przykład tą reklamę, tam wybiera sobie, tam jest jakiś przycisk i najpierw jak właśnie jest zainteresowana, to wypełnia krótką ankietę. Tam są różne pytania wstępne w stylu jakie efekty ją interesuje, czy była kiedyś w swoim gabinecie, czy na przykład korzysta wcześniej z takich zabiegów i tak dalej. Właściwie e, Różne można dawać tam pytania, w zależności od tego, jakich informacji potrzebujesz od tej osoby, czego chciałabyś się dowiedzieć. Jak ta osoba wypełni tą ankietę, to później podaje swoje dane kontaktowe, takie jak imię, nazwisko, numer telefonu, opcjonalnie może być również to mail. I jak wypełni tą ankietę, poda swoje dane kontaktowe, to Ty od razu otrzymujesz to u siebie. I widzisz ten kontakt od tej zainteresowanej osoby, czym ona jest zainteresowana, e, właśnie jakim na przykład efektem, jak się nazywa, jaki jest jej numer telefonu i tak dalej. I kolejny etap to jest już telefon do tej osoby i umawianie się na zabieg. Więc e, tak to wygląda w skrócie, jeśli chodzi o takie kampanie reklamowe e, skierowane na pozyskiwanie klientek. Jeśli mamy w swoim gabinecie zabieg na twarz, zabieg na ciało, to oczywiście dążymy do tego, żeby skupić się na pakietach, bo często właśnie takie zabiegi na twarz, zabiegi na ciało sprzedawane są w pakietach, albo na przykład w jakichś beauty planach do realizacji, albo w jakichś planach metamorfozy sylwetki. Więc wiadomo, pojedynczy zabieg nie jest jakiś taki bardzo rentowny, ale gdy na przykład sprzedajemy pakiet o wartości tysiąc złotych, dwa tysiące, trzy tysiące złotych, to już automatycznie te kwoty bardzo się nam sumują. Więc wyobraź sobie, że na przykład pozyskałaś w miesiącu dziesięć klientek na zabieg, e, znaczy na pakiet o wartości trzech tysięcy złotych i automatycznie z tego robi się trzydzieści tysięcy złotych, a masz tylko dziesięć dodatkowych klientek. Więc naprawdę bardzo fajne kwoty można mm, osiągać, przebijać, jeśli mamy w swoim gabinecie pakiety. I głównie taki jest cel, promując jakieś tam pojedyncze zabiegi na twarz, na ciało, żeby te osoby przychodziły na pierwszy zabieg do Ciebie, zobaczyły, że w sumie jest fajnie, żebyś tam mogła im zrobić taką konkretną analizę skóry, czy analizę na przykład ciała i tak dalej, zrobić taki plan metamorfozy i żeby już później na tej pierwszej wizycie zapisały się czy na jakieś dalsze zabiegi, czy właśnie wykupiły pakiet, czy jakiś pakiet e, metamorfozy sylwetki, czy pakiet na przykład e, metamorfozy twarzy, odżywiania, ujędrniania, pozbycia się zmarszczek i tak dalej. Więc to jest oczywiście troszkę bardziej rozbudowane, ale tak mówiąc oczywiście w skrócie, jak działa taki mechanizm, to warto działać w ten sposób, czyli najpierw pozyskiwać klientki na pierwszy zabieg, później właśnie zapraszać te panie na ten pierwszy zabieg, wykonywać ten zabieg, robić taką głębszą, głębszą analizę, jakiś plan działania i żeby te osoby dalej do Ciebie wracały, wykupowały pakiety, czy korzystały z pojedynczych zabiegów po prostu już samodzielnie. I właśnie tutaj przykład Izy pokazuje, że Iza zapisała sześćdziesiąt klientek typowo na ten pierwszy zabieg. Tutaj akurat był przykład liposukcji, czyli zabiegu typowo na ciało. Tej Iza zapisała sześćdziesiąt klientek na ten pierwszy zabieg. Ale uwaga, to nie jest jeszcze wszystko, bo pierwszy zabieg to jest ten początek, tak jak wspomniałam, to jest ten pierwszy krok, ale później właśnie jeszcze do tego dochodzi sprzedaż pakietów, sprzedaż jakiś plan metamorfoz i tak dalej. I tutaj w sumie dokładnie już nie wiem, ile tych pakietów było, ale no kilkanaście, może kilkadziesiąt e, udało się sprzedać pakietów, więc pomyśl sobie, oprócz tego, że jest sześćdziesiąt nowych klientów na pierwszy zabieg, które zapłaciło jakby tą kwotę, to jeszcze dodatkowo część osób skusiła się na pakiet, albo na przykład na jakiś inny zabieg w gabinecie, albo na przykład wykonuje pojedyncze wizyty. Więc jak duża potęga za tym idzie.
Później do tego dochodzą jeszcze osoby, które gdzieś tam są z polecenia, bo na przykład komuś się spodobał zabieg, widzi efekty, jest zadowolony, więc polecę dalej. Więc czasami efekt takiej jednej reklamy można naprawdę odczuwać miesiącami później. To jest takie, taki super skutek uboczny, że oprócz tego, że my gdzieś tam na bieżąco pozyskujemy te klientki, możemy mm, zarabiać więcej, możemy właśnie wypełniać swój grafik, to jeszcze później możemy gdzieś tam odczuwać te skutki przez to, że ta reklama w końcu się wyświetla. Ta reklama wyświetla się w Twojej okolicy, pokazuje osobom, które tam mieszkają, Twoje usługi, więc y, ktoś może nawet jakiś czas się odezwać, bo może zapamiętać tą reklamę, ale na przykład czuje, że y, potrzebuje trochę więcej czasu, albo na przykład teraz gdzieś wyjeżdża i pamięta o Tobie, odzywa się na przykład za dwa miesiące, gdzie Ty na przykład już tego zabiegu w ogóle nie promujesz, tylko coś innego, ale ta osoba cały czas pamięta ten zabieg. Więc oczywiście zależy nam na tym, żeby jak najwięcej osób na bieżąco się zapisywało, czyli takich, które widzą reklamę, od razu się zapisują, wszystko się szybko dzieje, bo wtedy wiadomo, szybciej się zarabia i tak dalej. Ale chcę też Ci uświadomić właśnie, że też są takie dodatkowe plusy, które może nie są takie jednoznaczne, ale właśnie też występują, czyli właśnie taka reklama długofalowa, która gdzieś tam się wyświetliła kiedyś, ale ktoś tam ją widział, ktoś tam zrobił screena, ktoś tam o niej pamięta i odzywa się za jakiś czas, nawet jeśli Ty nie pamiętasz, że w ogóle promowałaś taki zabieg, bo już powiedzmy promowałaś po kolei dziesięć innych zabiegów. Bo oczywiście to możesz sobie zmieniać. W jednym miesiącu możesz promować na przykład endermologię, w drugim liposukcję, w kolejnym jakiś zabieg na twarz, oczyszczanie wodorowe, czy jeszcze coś innego, więc to może się bardzo zmieniać. To możesz sobie dopasowywać do tego, jaka jest aktualnie sytuacja w Twoim gabinecie, na co potrzebujesz mieć klientek, czy na co jest sezon, co się fajnie sprawdza, co jest takie chwytliwe w tym momencie, czy na przykład co można wykonywać w danym momencie, tak? Bo są zabiegi, które nie są za bardzo polecane latem, ale na przykład zbliża się jesień i automatycznie zaczyna się sezon, więc też jest to bardziej popularne i z tym możesz wkroczyć do promowania. Więc tą, ten zabieg do promocji, do promowania go w Twojej okolicy możesz się, możesz sobie zmieniać w zależności od potrzeb. I tak jak wspomniałam, może być tak, że na przykład promowałaś jakiś zabieg, powiedzmy zabieg X, na przykład w czerwcu, teraz już promujesz jakiś tam zabieg Y, już zapomniałaś, że promowałaś tamten zabieg, ale ktoś się nagle odzywa, no bo pamięta, że na przykład coś takiego było. Więc takie sytuacje też się zdarzają. Ale wiadomo, zależy na tym efekcie, żeby też jak najwięcej na bieżąco tych osób się umawiało, żeby jak najwięcej osób przychodziło na wizytę pierwszą, później żeby e, wykupowało pakiety, wykupowało beauty plany, bo wtedy te kwoty zarobione stają się coraz, coraz, coraz większe. E, I od czego zależy, że na przykład jesteśmy w stanie zapisać taką liczbę osób, jak na przykład sześćdziesiąt nowych osób w miesiącu. To jest już taka, bym powiedziała, że liczba ponad skalę. Naprawdę. sześćdziesiąt nowych klientek to jest przeogromna liczba. E, bym powiedziała, że częściej e, takie liczby około trzydziestu czterdziestu bardziej oscylują niż sześćdziesięciu. To już są takie osoby, które naprawdę wow, robią przepotężną robotę, że tak powiem, ale też są takie możliwości. E, wiadomo, im większe mamy zaangażowanie, im więcej dajemy od siebie, im więcej gdzieś tam poprawiamy, staramy się to wszystko gdzieś tam dopracowywać, tym lepsze efekty mamy, więc ja zawsze powtarzam, że sky is the limit, zawsze można te efekty y, cały czas robić większe, cały czas można przebijać jakieś kolejne rekordy.
E, więc wszystko zależy, wszystko jest w Twoich rękach, tak po, prawdę mówiąc, bo jeśli będziesz się starać, będziesz dawać z siebie coraz więcej, będziesz sobie to wszystko analizować, no to poczujesz taką większą kontrolę nad tym wszystkim i sama zobaczysz, że możesz coraz większe efekty samodzielnie generować. Um, ale właśnie, wracając jeszcze do tego, na co, co wpływa na to, że ktoś jest w stanie na przykład zapisać sześćdziesiąt nowych klientek przy pomocy reklam w miesiącu? E, pierwsza rzecz, która jest taka ważna, to jest oczywiście nasza oferta, bo pomyśl sobie w ten sposób. E, gabinetów teraz jest coraz więcej, konkurencja też jest coraz większa i na przykład Ty możesz mieć w swoim gabinecie oczyszczanie wodorowe, ale prawdopodobnie dziesięć, może nawet dwadzieścia albo trzydzieści gabinetów jest w okolicy, które też mają takie oczyszczanie wodorowe. Oczywiście wszystko zależy od tego, w jakiej jesteś miejscowości. W mniejszych miejscowościach często ta konkurencja jest mniejsza, w dużych miastach konkurencja jest zdecydowanie większa, ale tak czy tak zawsze gdzieś tam ona występuje. Bliżej czy dalej zawsze się te gabinety pojawiają i też mają podobną ofertę do nas. I e, wiadomo, są osoby, które gdzieś tam robią te usługi bardzo źle. Także na przykład starają się robić wszystko najniższym kosztem, mm, nie używają jakichś takich odpowiednich preparatów, starają się gdzieś tam troszkę chmęcić, że tak powiem, ale e, takich osób bym powiedziała, że jest mało. Jednak większość osób prowadzi takie pełnowartościowe usługi, które spełniają standardy i tutaj zaczynają się schody. No bo jednak mamy konkurencję, która też wykonuje te usługi dobrze. Więc co my zrobić, żeby promując się, klienci wybierali nas, a nie na przykład tą osobę, która gdzieś tam na przykład ma te usługi za y, dwa razy taniej, tak? Albo na przykład ma też dobrą jakość, ale na przykład te usługi są tańsze. Co robić, tak? Albo na przykład jeśli mamy podobne ceny. Mamy takie same ceny, ale jednak kogo ma wybrać klient? Więc tutaj już zaczynają się schody. Musimy troszkę sobie tą naszą ofertę rozłożyć na czynniki pierwsze i zastanowić się, dlaczego te osoby mają wybierać nas. Takie e, rzeczy, jak na przykład mm, klient powinien wybrać mnie, bo mam indywidualne podejście, raczej się nie sprawdzają, no bo każdy prawdopodobnie to mówi. E, patrząc tak naprawdę krytycznie na swój biznes, na swoją ofertę, pamiętajmy, że te takie rzeczy, jak właśnie indywidualna opieka, właśnie em, szczere chęci, czy na przykład super atmosfera w gabinecie, prawdopodobnie każda osoba o tym mówi. E, mało kto myślę, że powie, że mm, ja nie mogę powiedzieć, że na przykład w moim gabinecie jest fajna atmosfera. Raczej każdy powie o tym, że, że to jest coś fajnego. Wiadomo, później klient to weryfikuje, jak naprawdę jest, ale pamiętajmy, że naszą ofertę przygotowujemy po to, żeby tego klienta do nas zaprosić przed tym, jak on u nas będzie, tak jakby, żeby zachęcić go przed, do przyjścia do nas, zanim on finalnie u nas będzie, więc taką, takie rzeczy jak fajna atmosfera, indywidualna opieka i takie nasze zaangażowanie, on dopiero pozna, jak do nas przyjdzie. Ale dopóki u nas jakby go nie ma, no to nie jest w stanie się o tym przekonać, więc musimy operować troszkę innymi e, wskaźnikami, żeby go przekonać właśnie do nas, a nie żeby na przykład ta osoba wybrała kogoś innego. Więc warto spojrzeć krytycznie na swoją ofertę, co ja mogę w tej ofercie zaproponować, albo jak ją skonstruować, żeby przede wszystkim wyróżniała się czymś na tle innych, żeby było taką naprawdę słuszną opcją w okolicy, żeby nie było czegoś takiego, że nasza oferta jest dokładnie taka sama jak innych osób, a właściwie to oni mają taniej, my mamy drożej, ale właściwie nic za tą jakby większą ceną nie idzie. Nie warto czegoś takiego robić, bo um, po prostu wtedy okaże, może się okazać, że tych klientek jest po prostu mało. Może mieć wyższe ceny i na przykład mamy nawet te dziesięć złotych więcej czy dwadzieścia złotych więcej, ale tych klientek jest pięć razy mniej. Więc jeśli chcesz mieć wyższe ceny od innych, to pamiętaj o tym, żeby za tym szła też zdecydowanie większa wartość. Czyli na przykład mamy wyższe ceny zabiegu o sto złotych, czy o dwadzieścia złotych, czy o pięćdziesiąt złotych, ale zdecydowanie więcej też ten klient otrzymuje. Czyli na przykład tam płaci minus sto złotych, ale ma mniejsze, jakby taką okrojoną opcję, a tutaj płaci sto złotych więcej, ale ta opcja jest zdecydowanie bardziej przepakowana, czyli dostaje po prostu więcej. Więc pamiętaj, Ty nie musisz obniżać swoich cen, możesz mieć najwyższe ceny w okolicy, ale niech za tą najwyższą ceną też idzie największa wartość, tak żeby tej Twojej ceny nie dało się do niczego przyrównać. Więc yy, to taka pierwsza rzecz, która jest bardzo ważna, czyli zaprojektowanie swojej oferty, żeby taka poje-, tak, żeby była po prostu jedną słuszną opcją w okolicy. Tak w skrócie. Druga rzecz, która jest bardzo ważna, która wpływa na e, takie wyniki, to jest oczywiście reklama. E, jeśli się nie reklamujemy, no to oczywiście ciężko jest nam zapisywać nowe osoby, po prostu te nowe osoby w okolicy o nas nie wiedzą. I nie wiedzą, że istniejemy, że działamy, że z takich zabiegów można u nas skorzystać. No i też oczywiście, żeby te osoby się dowiedziały, musimy się im w jakiś sposób pokazać. Ale nie każda reklama sprawdza się w taki, po prostu w takich zabiegach. Nie każda reklama sprawdza się w branży beauty, bo są różne formy reklamy ogólnie na Facebooku. Są reklamy przeznaczone typowo dla produktów elektronicznych na przykład, dla produktów online. Są reklamy skierowane na polubienia strony, na wyświetlenia filmu na przykład, na aktywność, na przekierowanie do, do Instagrama. Naprawdę jest tego dużo. I po prostu, żeby to wszystko działało, trzeba wybrać taką formę, która rzeczywiście się sprawdza i która rzeczywiście będzie generowała nam te zainteresowanie. Oprócz tego, że musimy wybrać dobrą formę reklamy, to jeszcze musimy do-, wybrać dobre elementy, które rzeczywiście się sprawdzają. Bo na przykład jeden tekst reklamowy e, może być kompletnie nieskuteczny, a drugi na przykład już daje nam super zainteresowanie, bo trafia dokładnie w takie punkty odbiorcy, na których mu zależy. Tak samo ze zdjęciami. Jedno zdjęcie może nam się wydawać, że jest ładne, ale jest całkowicie ignorowane, bo na przykład ludzie przewijają na Facebooku, ale kompletnie jakby go nie widzieli, bo ono się niby wyświetla, ale nie przykuwa wzroku. Więc to wszystko ma znaczenie. To może się wydawać skomplikowane, że właśnie takie reklamy wymagają bardzo dużo tego wszystkiego, tych umiejętności, tego zaangażowania, ale naprawdę po prostu musisz wiedzieć, co się sprawdza. Więc my na przykład już działamy bardzo długo, więc już wiemy dokładnie, jakie teksty się sprawdzają, jakie zdjęcia się sprawdzają, jakie wideo. Więc tutaj naprawdę wyklikanie reklamy nie jest jakieś skomplikowane, a dla osób, które dopiero zaczynają branżę, czy na przykład nigdy nie robiły reklam i nie wiedzą, jakby chcą same jakby gdzieś tam metodą prób i błędów do tego dochodzić, to może zająć to bardzo długo i może spowodować duże przepalanie pieniędzy, dlatego że nie wszystko się sprawdza. Po prostu trzeba wiedzieć, co się sprawdza. Jeśli wiemy, co się sprawdza, to same stworzenie reklamy jest bardzo proste, ale jeśli nie wiemy, no to e, naprawdę może czekać nas bardzo długa przeprawa, sprawdzanie tego wszystkiego, czy to jest to, czy coś innego i możemy tak próbować miesiącami i może wyjść, że finalnie i tak nie doszliśmy do tego złotego punktu, który rzeczywiście działa.
Więc druga ważna rzecz to jest to, że reklama po prostu musi być skuteczna. Samo e, korzystanie z reklam jest bardzo ważne. Ja w ogóle uważam, że to jest naprawdę jedno z najlepszych źródeł pozyskiwania klientów aktualnie. Ja bym powiedziała, że nawet najlepsze, bo każdy ma praktycznie Facebooka i Instagrama, więc jak korzysta z tej platformy, to wyświetla się ta reklama. Plus z tej reklamy możemy wejść na profil tej osoby, która się promuje, właśnie na Facebooka, na Instagrama, gdzie są opinie, gdzie są posty edukacyjne, gdzie są treści edukacyjne, zdjęcia jakieś, metamorfozy, no mnóstwo jest tego, więc to jest dodatkowe wsparcie dla tej reklamy, że warto skorzystać z tego zabiegu. Więc reklama na Facebooku jest super, jest w niej ogromna moc, ale żeby to wszystko nam fajnie współgrało i żeby rzeczywiście takie fajne wyniki sobie generować, to też ona musi być po prostu skuteczna. Musi mieć spełnionych kilka ważnych elementów, które po prostu wpływają na to, że to wszystko nam działa. Jeśli wszystko fajnie działa, to wtedy rzeczywiście dużo jest zgłoszeń z tej reklamy, a jak jest dużo zgłoszeń, to jest dużo zapisów, dużo zapisów na pierwszy zabieg, to jest dużo później sprzedanych pakietów. Właśnie. Więc to jest ten drugi podpunkt, czyli pierwszy podpunkt to jest oferta, że musi mieć super ofertę, która rzeczywiście będzie wyróżniała się na tle innych. Druga rzecz, to musi mieć skuteczną reklamę, która będzie spełniała swoje zadanie i też będzie skutecznie pokazywała nasze usługi większej ilości osób. I ostatni podpunkt to jest sprzedaż, czyli właśnie rozmowa z tą klientką, zmiana tej wstępnie zainteresowanej osoby w zdecydowaną klientkę. Często w reklamie jest podana cena, na przykład przy takich zabiegach jak twarz, ciało, więc klientka, która już się umawia, zna tą cenę, więc można powiedzieć, że zna mniej więcej ofertę. Ale na przykład taka rozmowa jest po to, żeby przeklepać tak jakby tą wizytę, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście w przypadku tego konkretnego problemu ten zabieg będzie dobrą opcją, czy może coś innego. No i oczywiście potwierdzić ten zapis. Więc ta rozmowa też jest bardzo ważna, to jest taki element sprzedaży. Ja bym powiedziała, że ta rozmowa to jest pierwszy element sprzedaży, a drugi element sprzedaży to jest oczywiście ta pierwsza wizyta, gdzie my sprzedajemy te pakiety, sprzedajemy plany metamorfozy, gdzie zatrzymujemy tą klientkę na dłużej. Bo co z tego na przykład, że zapiszesz sto nowych osób w miesiącu na konkretny zabieg o wartości dwieście złotych na przykład. Ta kwota będzie ok, spora, ale nie będzie taka powalająca, że tak powiem. A co w przypadku, gdy na przykład zapiszesz sto nowych osób na zabieg pierwszy, a z tego na przykład pięćdziesiąt osób wykupi pakiet o wartości tysiąca złotych. Automatycznie te kwoty po prostu ogromnie rosną nam w górę. Więc em, duży nacisk trzeba nakłaść na tą pierwszą wizytę, gdzie sprzedamy ten pakiet, gdzie mm, po prostu tą e, jakby klientkę zatrzymujemy jakby w naszym salonie dłużej, bo e, jeśli ta klientka będzie wykonywała tylko pojedyncze wizyty, no to te kwoty nie będą bardzo duże, ale jeśli zatrzymasz ją na dłużej, ona wykupi pakiet, y, będzie przychodziła na inne zabiegi, to wtedy nie musisz pozyskiwać nowych klientek, żeby rzeczywiście e, te kwoty robiły się coraz większe w Twoim gabinecie. Więc to jest bardzo ważne. Te trzy elementy wpływają na to, że takie wyniki są możliwe, czyli właśnie mm, oferta, Skuteczna reklama i skuteczna sprzedaż. Jeśli wszystkie te elementy są dopracowane, jeśli masz dobry układ ofertowy, który będzie otwierał drogę do sprzedaży pakietowej, jeśli masz dobrze przygotowany też właśnie, dobrze przygotowaną, opracowaną sprzedaż pakietów, to też w ogóle super to wszystko jesteś w stanie później sobie e, opracować tak, żeby rzeczywiście te pakiety były kupowane. Bo wiadomo, łatwo jest o tym mówić, ale trudniej jest zastosować. Więc też do, do tego są jakby techniki i e, takie schematy, do tego, żeby rzeczywiście te osoby chciały e, kupować te pakiety, żeby podejmowały tę decyzję już na tej pierwszej wizycie. Więc tego wszystkiego można się nauczyć, to wszystko można sobie poukładać. I rzeczywiście, jeśli wszystko sobie tak fajnie poukładasz, to takie wyniki później po prostu stoją przed Tobą otworem. Więc do tego oczywiście dochodzi jakaś tam sezonowość. Warto wybierać zabiegi, które akurat w tym momencie są chodliwe, które na przykład są takie, które, których po prostu potrzeba, tak? No bo jeśli na przykład zaczniesz prowadzić zabieg, który w tym momencie nie powinien być wykonywany, albo ludzie boją się go wykonywać, no to wiadomo, że takich wyników raczej no możesz je mieć, ale no trudniej będzie ci zapisać na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt nowych klientek w miesiącu, jeśli promujesz zabieg, który w tym momencie no nie powinien być wykonywany, albo na przykład ludzie boją się go wykonywać, tak? Więc lepiej skupić się na zabiegach, które rzeczywiście są chodliwe w danym momencie, bo to dodatkowo jakby potęguje ten efekt. Dodatkowo na przykład zabiegi sezonowe. Powiedzmy, e, ludzie wyjeżdżają na wakacje, no to myślą o zabiegach na ciało, tak? Żeby gdzieś tam przyspieszyć ten efekt redukcji, gdzieś tam ujędnić skórę, pozbyć się celulitu, więc automatycznie ten efekt się też potęguje, tak? Więc po pierwsze, wybieramy zabieg, który gdzieś tam fajnie też się wpasowuje w czas. Drugie, przygotowujemy swoją ofertę, później e, skuteczną reklamę i na końcu skutecznie sprzedajemy. Sprzedajemy zabiegi, sprzedajemy pakiety, tak żeby to wszystko fajnie się tam rozwijało. Więc to jest taki krótki przepis na sukces. On nie jest skomplikowany, to nie potrzebujemy mieć żadnych algorytmów, bo do tego jakby mm, one nie mają nic. Jakby reklama na Facebooku jest płatna, więc my nie musimy jakby takimi algorytmami bezpłatnymi się przejmować, czy nasz post gdzieś tam pójdzie dalej, czy zasięgi go poniosą. My płacimy Facebookowi, Instagramowi, więc on musi te posty nasze wyświetlić, znaczy te nasze reklamy. Więc e, jakby tutaj już wiele rzeczy nam odchodzi takich, które, którymi nie musimy się zajmować po prostu. Nie musimy tutaj bardzo dbać o swój profil na Facebooku w takim sensie, że nie musimy codziennie czegoś wstawiać, jakichś rolek, jakichś mówionych relacji. To nie jest jakieś takie istotne bardzo, to nie wpływa na te wyniki jakoś. E, wiadomo, chodzi o to, żeby nasz profil był przygotowany, bo jeśli na przykład nasz profil jest mm, zerowy, nic na nim nie ma, nie ma żadnych opinii, nie ma żadnych postów, nie ma nic, no to wiadomo, że on no, budzi pewne wątpliwości, prawda? E, czy coś takiego w ogóle istnieje? Ktoś może zapytać, jakiś klient. Tutaj niby ktoś się reklamuje, ale nic nie ma na profilu. Czy ta osoba istnieje, czy ten salon istnieje? Albo na przykład, ok, widzę, że nie ma żadnych opinii. Może to jest jakiś eksperyment, może ja będę pierwszą osobą, która z tego skorzysta, może się trochę boję i tak dalej. Więc pamiętaj, że wszystkie rzeczy mają znaczenie. Im więcej gdzieś tam się angażujemy, dbamy o to wszystko, tym te efekty będą lepsze. Jeśli olewamy wszystko, nie dajemy z siebie nic, no to nie możemy liczyć, że efekty same do nas przyjdą, bo efekty, takie jakie widzisz na przykład na naszym profilu, też na Instagramie, Media na Topie, czy na profilu Tobiasza, Takie efekty, one nie biorą się same z siebie. To są osoby, które za tymi efektami są osoby, które pracują na te efekty, które się angażują, które dają z siebie wszystko i dzięki temu mogą cieszyć się takimi efektami. Jeśli ktoś się nie angażuje, po prostu rozkłada ręce i czeka, aż same klientki przy nas znajdą, ale same nas, do nas przyjdą, no to po prostu nie ma co się dziwić, że później tych efektów nie ma. Więc jeśli chcesz mieć więcej klientek, to pamiętaj, że wszystko zależy od Ciebie. Wszystko zależy od Ciebie, jak Ty do tego podejdziesz, że to Ty musisz wykonać ten pierwszy krok w kierunku tych klientek, nie czekać, aż one same się znajdą, dlatego że w taki sposób, jeśli będziesz czekać tylko, aż klientki same się do Ciebie odezwą, to Twoja konkurencja może te wszystkie klientki zaprosić do siebie, bo możliwe, że Twoja konkurencja już się reklamuje, już promuje swoje zabiegi, już zapisuje te osoby, które mogły być u Ciebie, no ale one nie zapiszą, zapiszą się do Ciebie, nawet jeśli Twoja oferta jest lepsza, dlatego że o Tobie nie wiedzą. Więc pamiętaj o tym, żeby docierać do nowych osób przy pomocy reklam, żeby przygotować swoją ofertę, żeby sprzedawać, żeby nie bać się tej sprzedaży, bo właściwie sprzedaż to nie jest nachalne przyciąganie kogoś do siebie. Sprzedaż to jest po prostu pokazanie tej osobie, że my mamy rozwiązanie na jej konkretny problem. Więc nie bój się sprzedaży, nie bój się e, wychodzenia do nowych osób, pokazania swoich usług, no bez tego zostawiasz te usługi tylko i wyłącznie dla swojego grona odbiorców, dla swoich obserwujących, dla swoich znajomych i dlatego ta liczba klientek może Cię nie zadowalać. Jeśli naprawdę chcesz poruszyć takie zadowalające e, liczby klientek, chcesz pobijać swoje jakieś rekordy finansowe, to po prostu zastosuj te trzy elementy u siebie. Dopracuj swoją ofertę, wdróż reklamę na Facebooku, na Instagramie, taką skuteczną i zacznij skutecznie sprzedawać i pierwsze zabiegi, i pakiety i zobaczysz, myślę, że bardzo szybko, jak Twoja sytuacja może się odmienić. Jeśli chcesz, żebyśmy Ci w tym pomogli, jeśli chciałabyś, żebyśmy pomogli Ci opracować właśnie ofertę tak, żeby otwierała sprzedaż, sprzedaż pakietową, żeby rzeczywiście to wszystko działało, żeby ta oferta była przyciągająca, żeby stała się możliwe, że nawet jedyną słuszną opcją w okolicy, żeby poukładać sobie tą reklamę, tak, żeby ona rzeczywiście działała, żeby docierać do nowych osób w okolicy, żeby sprzedawać pakiety, żeby po prostu w bardzo krótkim czasie dojść do takiego momentu, gdzie jesteś zadowolona ze swojego gabinetu. Odezwij się do nas na Instagramie. E, o treści współpraca. Można napisać po prostu taką wiadomość, takie hasło współpraca. My już będziemy wiedzieli, że jesteś z tego filmu e, i powiemy Ci, jak wygląda współpraca z nami, na czym ona polega, e, jak możemy Ci pomóc e, dojść do takich wyników, mm, jakich pragniesz. Powiesz nam coś więcej, jak, w którym miejscu jesteś, gdzie chciałbyś się znaleźć, jakie są Twoje oczekiwania e, i sprawdzimy, czy taka współpraca z nami jest możliwa. Więc jeśli temat Cię zaciekawił, jeśli chciałabyś, tak jak Iza, zapisać nawet sześćdziesiąt nowych klientek w miesiącu, to zachęcam Cię do odezwania się, bo same takie odezwanie się nie sprawia, że od razu podejmiemy współpracę. My też mamy jakieś tam mm, zajęte miejscowości, brakowało mi słowa, bo e, też działamy, jeśli chodzi o taką współpracę jeden na jeden z jedną osobą z danej lokalizacji, plus nie każdy też kwalifikuje się na taką współpracę, bo mamy jakieś takie konkretne kryteria e, co do współpracy, więc samo odezwanie się nic nie kosztuje, a może sprawić, że rzeczywiście to będzie pierwszy krok w kierunku czegoś nowego, czegoś fajnego, czegoś, co rzeczywiście odmieni całkowicie Twój gabinet. Więc śmiało możesz się odezwać, e, sprawdzić, jak to zadziałało w Twoim przypadku.
E, I co? W tym wideo to już wszystko. Mam nadzieję, że zmotywowałam Cię do działania, że zrobisz jakikolwiek krok w kierunku czegoś nowego, czy na przykład w kierunku rozwoju, czy w kierunku właśnie pozyskiwania nowych klientek, bo warto robić po prostu coś cały czas ze swojej strony. Bierne działanie, znaczy działanie, bierne patrzenie na innych nie przynosi rezultatów, tylko działanie. Więc ja zachęcam Cię do działania, trzymam kciuki za Twoje rezultaty. I co? Widzimy się w kolejnym wideo. Bardzo dziękuję Ci, że tutaj ze mną byłaś. Miłego dnia Ci życzę. Do usłyszenia.